Cześć, jak się bawisz na dzisiejszej imprezie?
Wojsko jest napisane, kurwa? Seks, kobiety, cycki.
When Steffi step out to that turn up in a this. Body comfort.
Ja nie wiem, czy bym chciał tu przyjechać po prostu, nie?
Tej, Dawid, słuchaj, <laughs> mam zajebisty pomysł. Eee, będę wkurwiał podczas tego odcinka Mateusza i będę mówił cały czas wejście czterdzieści dziewięć, wejście czterdzieści dziewięć, wejście czterdzieści dziewięć. Niech się wkurwia w montażu.
Jeśli chodzi o oficjalne rozpoczęcie tego dzisiejszego odcinka, to znajdujemy się w Jastarni. A to tylko dlatego znajdujemy się w Jastarni, bo będziemy dzisiaj kręcić odcinek w klubie Wejście czterdzieści dziewięć. A jeśli chodzi o Jastarnię i takie jej kluczowe miejsce, to ja wiem, że są imprezownie, są kebaby i wszystko inne dookoła, ale także te bardzo długie, wspaniałe molo. No i ten wiatr, to jest chyba taki najważniejszy czynnik tej miejscowości. Wiem, że w innych miastach taki wiatr to by była tragedia, ale w tym miejscu to jest kunszt, to jest złoto i to są najlepsze chwile właśnie dla tych ludzi. A jeśli chodzi o akcent trójmiejski, no bo my jesteśmy wszyscy z Trójmiasta, tak to można powiedzieć, więc tam po prostu w oddali e, widzimy miejsca jak najbardziej charakterystyczne, czyli e, rafinerię gdańską, e, ten wielki budynek w Oliwie, no i można powiedzieć, że całą Gdynię tak naprawdę, bo ona jest bardzo mocno ukazana, jeśli chodzi o właśnie te miejsce. Tak naprawdę po takiej bardzo mocnej prostej to jest chyba, nie wiem, ile, z pięćdziesiąt kilometrów, jeśli tak dobrze kojarzę, albo nawet piętnaście. A my tu jechaliśmy po prostu półtorej godziny. Więc słuchajcie, nie martwcie się, my dzisiaj kręcimy odcinek w Jastarni w klubie Wejście czterdzieści dziewięć. Tam będzie się naprawdę działo. I to was dzisiaj tam zabieram, więc spokojnie, nie martwcie się, pędzimy dalej.
They see me rolling, they hating, patrolling.
I właśnie takie sportowe fury i nie tylko w Jastarni możemy spotkać, ale my dzisiaj się widzimy w Wejście czterdzieści dziewięć i tam po prostu wy razem z nami imprezujecie. Mam nadzieję, że dzisiaj te, ten klub, w którym my się pojawiamy, Wejście czterdzieści dziewięć, będzie po prostu miało dość mocny content, no bo na chwilę obecną, no co widzimy, same sklepy. No i ja nie wiem, czy bym chciał tu przyjechać po prostu, nie? I dobra, słuchajcie, znajdujemy się w miejscu w e, Wejście czterdzieści dziewięć. To jest po prostu miejsce niesamowite, które po prostu sprowadza wszystkich imprezowiczów Jastarni. I my dzisiaj właśnie tutaj będziemy balować. I za chwileczkę ten klub, te miejsce, one będzie pełne. I my tutaj po prostu zrobimy nieziemski, jak najlepszy balet. I wy razem po prostu z nami. Wejście czterdzieści dziewięć to jest właśnie ten party bus, do którego będziemy was zapraszać i po prostu nim będziemy jechać, żeby pójść tam. Na lepszy, jedną z lepszych imprez w Jastarni. Więc chodźcie po prostu do party busa. I zobaczcie, jak widzimy, to co się dzieje w tym momencie, jest impreza, jest ekipa i to jest po prostu dobre. Bo znajdujemy się w Wejście czterdzieści dziewięć, więc po prostu jesteśmy w busie Wejście czterdzieści dziewięć i tam wchodzą kolejne, kolejne osoby. A my tutaj będziemy się po prostu bawić, dobrze bawić i imprezować. Jak pan ma na imię?
Tadeusz.
Tadeusz i?
Jeremiasz.
Jeremiasz i Tadeusz. Oni was wożą, was do miejsca docelowego, a wy dochodzicie po prostu do klubu. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Dobra, słuchajcie, to co tutaj się dzieje, to jest właśnie Jastarnia, to jest Wejście czterdzieści dziewięć. Chodźcie, po prostu będzie dobra impreza. Tu, Chodźcie w tłum po prostu, to jest po prostu tutaj się wszyscy bawią. I słuchajcie, jesteśmy właśnie, nie będę, nie będę ukrywał, w jakim miejscu jesteśmy, po prostu od A do Z. Wejście czterdzieści dziewięć, jesteśmy w Jastarni, ale po prostu nie będę tego odkrywał. Tu jest bardzo dobra, gruba impreza. Wejdźmy dalej. Highway to Hell chyba, to jest właśnie ten numer, który tutaj rządzi, tak mi się wydaje, mi wydaje. Bo wczoraj to była gruba impreza, ale jest sobota i jest chyba jeszcze grubiej. Po prostu. I słuchajcie, to jest naprawdę dziwne miejsce, bo jestem tutaj pierwszy raz, ale jestem naprawdę zadowolony. Po prostu tak się bawi Jastarnia, to jest niesamowite. I to jest właśnie to, co my chcemy osiągnąć po prostu na imprezowej mapie. Czyli co? Energy dwa tysiące, Katowice, K, Kraków i tak dalej. Ale w tym momencie żaden Gdańsk, żaden Sopot, żadne Trójmiasto, żadna Warszawa, tylko Jastarnia! Every love somebody with Przepraszam, przepraszam!
Słuchajcie, cztery dziewięć jest naprawdę fajnym miejscem dla młodych osób. Naprawdę fajne miejsce.
Ale dlaczego? Bo my jesteśmy tu pierwszy raz.
Dlaczego?
To jest najlepsze miejsce dla prawdziwych białasów z Warszawy.
Co was tutaj skierowało? Co was przyciągnęło do tego miejsca?
Nie, to jest dobry melanż, dobra impreza, jakby fajnie, trzy młodzi, młodzi ludzie się łączą.
Gdzie chcesz iść?
A umiesz coś zaprezentować? Może coś zaprezentować? Jakieś tańce? Tak po, po dziewczyny, nie? W chuj. Ale uwodź kamerę! <laughs> Nie mnie! No dobra!
Oderwał tą kamerę!
Rób to, rób to!
On to czuje!
I słuchajcie, bo właśnie to jest ten moment, bo jesteśmy w miejscu, w którym nikt z was by się nie spodziewał. Po prostu na imprezie. I brakuje nam pewnych subskrypcji, brakuje wam waszych komentarzy, brakuje waszych lajków. Więc mam nadzieję, że to właśnie wy w tym momencie zrobicie lajki, subskrypcję wbijecie i także dacie komentarz. A dacie komentarz pod jednym warunkiem. Dajcie komentarz wejście czterdzieści dziewięć.
Nie, kurwa nie.
Zaraz będzie, zaraz będzie. Dobra, słuchajcie.
Nie.
E, przyjechały do nas ziomka z Krako- ziomki z Krakowa i w Krakowie nie ma takich imprez, nie?
I co to? Nie ma takiej imprezy.
I dlatego jesteście tutaj nad morzem.
Bo nie ma plaży, nie ma plaży, nie ma plaży.
Ale wy nawet nie macie takiej miejscówki jakiejś totalnej?
Nie, nie, nie.
Czyli po prostu tam jest chuj, a tu jest dobrze.
Dokładnie, tu jest plaża, jest słońce, piasek, kobiety, cycki.
Po prostu w jednym wielkim skrócie jest dobra impreza. Me. Shadow me, so everybody, just follow me.
Chcesz susaka?
Co? Biorę! <laughs> A ty jest kola?
Tak, a chcesz innego można?
Nie, chcę kolę, po prostu chcę kolę. I teraz pozdrawiamy, czekaj, słuchajcie, teraz pozdrawiamy, o kurwa, dziewczyny, wstajemy, wstajemy. Tego nie było, co wytniemy?
Kto łapie ten jara? Puszczam worki w dół, dół, kto łapie ten jara? Kto łapie ten jara?
No!
Kto łapie ten jara?
No!
Kto łapie ten jara?
Kto łapie ten jara?
Kto łapie ten jara?
W ręce trzymasz wora, w drugiej masz zapala, kto, kto, kto łapie ten jara?
Hey! Gimme, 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 gimme. Gimme, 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 go! Talk about a gender, so sweet the fire, the whole, oh, love is looking for the hell. Low, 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 low. Pam, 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 pam.
Co dalej?
No to ja pytam ciebie.
Ale co?
To ty chciałeś ze mną wywiad.
No dobra, zajebiście, bawimy się!
I tak się bawi Jastarnia, tak się bawi wejście czterdzieści dziewięć.
Tak, właśnie tak, no tak!
Tak? A gdzie my jesteśmy?
W Jastarni wejście czterdzieści dziewięć!
A w jakim klubie? Jeszcze raz.
czterdzieści dziewięć!
Jeszcze raz! I to jest po prostu pojebana sytuacja, nie? Piękne kobiety i wspaniała impreza, czyli to jest po prostu takie połączenie dziwne.
Piękne kobiety!
A co, nie jesteś piękną kobietą? Jesteś!
Jestem!
No właśnie.
No właśnie!
Czekaj, Deu!
Co nagrywacie?
Na YouTube'a.
A ja też chcę, a co nagrywacie?
A co ty chcesz?
Ale zależy, co nagrywacie.
YouTube'a tej.
Hejo! My jesteśmy.
Hejo.
Co nagrywacie?
Ja wiem, że jesteście, no widzę was, nie?
No to słuchamy.
Skąd jesteście?
Z Warszawy.
Ja pierdolę, Warszawka przyjechała, nie? Dobra dziewczyny, takie głupie pytanie po prostu. Jesteśmy w tym momencie na Jastarni, tak? Jesteśmy w klubie Wejście czterdzieści dziewięć.
Jak się bawisz?
Nie chcę tego pytania.
Jak się bawisz?
Ja?
No?
Kiepsko.
Serio?
No.
Możemy się pobawić razem.
<laughs> To jest propozycja.
Kolego? Ile masz lat?
trzydzieści trzy. A ty?
Ja dwadzieścia siedem, y, dwadzieścia sześć.
To zdecydowanie za młoda, nie?
Kolego, możemy iść się razem pobawić na imprezie, chcesz?
To chodźmy, idziemy.
Tak?
Prowadź.
A mogę przeprowadzać wywiad?
Tak.
Hej, jak się bawicie na dzisiejszej imprezie?
Jest zajebiście.
Cześć, jak się bawisz na dzisiejszej imprezie?
Co to wojsko jest napisane, kurwa? Kupujące po prostu, tak się bawi Warszawa, tak się bawi Jastarnia. Pokażmy, jak bawią tu, jak się bawi w Warszawie!
Bossy, bossy. Godfather, man a O G. Man a half humble, man a bossy. Fling a rag a rhythm like it's all free. Bossy, house on the coast G. My money so long it doesn't know me. It's looking at my kids like I'm bossy.
Hey yo, Idris, tell them what they're gonna take the piss. One step, he step out to that turn up in a this. But body comfortable and me physically fit. I'm me brown and sweet, just like.
Czas zakończyć tę wspaniałą imprezę, czas pożegnać po prostu wejście czterdzieści dziewięć. Dzięki wielkie za gościnkę, my pędzimy dalej. Widzimy się w dalszym ciągu na kolejnych odcinkach, a wy pamiętajcie o tym, żebyście zostawili subskrypcję, dzwoneczek, e, komentarz, like i co tam wszystko jest na YouTubie. Uciekamy dalej, chodźcie z nami.
Siemanko. Jestem wyjebany, bo se dałem ostro, kurwa, tu i tam. Ale wrócę, kurwa, naładowany jak te tralala. Na razie.